Moi widzowie, zobaczcie, a oto są nasze nuggetsy zrobione własnoręcznie przeze mnie. I tutaj mamy ziemniaczki pire z zasmażaną cebulką na masełku i to jest właśnie ten szpinak, który w sobie ma i serek kozi i wszystko. A co robi wspaniała żona dla swojego mężunia, który wraca właśnie z pracy, zamiast jechać w góry i sobie na stoku teraz, wiecie, swoje talenty pokazywać, to żoneczka dla głodnego mężunia robi, robi obiadek pyszny. Tak to wygląda u nas. Schmeckt? Dzisiaj nie ma wineczka, tylko dzisiaj jest woda. Woda, aha, a to jest ta Sauerkraut.
Willst du Wein?
Mm, nein, jetzt nicht später. Winko będzie wieczorkiem.
Zum Essen muss man Wein trinken.
No dobrze, to okej, dann sind Gläser hier. Dobra, jednak pijemy wineczko. Po co ja powiedziałam o tym wineczku? A welche Wein?
Mittag oder so.
A czekaj, musst du mir zeigen gleich. Das ist natürlich...
Spanischer, ist ganz einfach.
Aha, aha, spanischer.
Markenwein.
Markenwein?
Mhm.
Hiszpańskie wino pijemy dzisiaj. No i zobaczcie, zobaczcie, jak on tutaj nalał. Czy to jest w ogóle sprawiedliwe?
Komm, bevor es kalt wird.
Widzicie? Jo. Dobrze, kochani, także tak wygląda dzisiejszy obiadek. Potem jeszcze Wam pokażę faworki i pogadamy. Pogadamy o Waszych komentarzach, bo dzisiaj wyjątkowo dużo komentarzy dostałam, z czego się bardzo cieszę. Pozdrawiam.